No i kolejny L T R wleciał, ogólnie praktycznie taki sam jak miałem. Okleina podobna, to jest Suzuki znaczek zamiast Foxa. No i te plastiki nieucięte są całe. Moje były poucinane. Także teraz sobie zrobimy wersję na ulicę. Zglebujemy go całego. Szosowe koła już zamówiłem, także jak przyjdą, to będę zakładał. Takie fajne o niskim profilu i z przodu takie szerokie będą. Także będzie trochę inaczej wyglądał niż wtedy w K T M-ie to co miałem. Ogólnie trochę będzie trzeba rzeczy podrobić. Siedzenie chyba będę zmieniał. Okleina to zostaje taka sama. Tylko zrobię go wizualnie tak jak tamtego. Paski na czerwono. Będzie trzeba pomalować też ten bary, bo takie są dosyć słabe. Widać, że jakieś matowe pomalowane. Ramę też będę musiał odmalować, bo ona czarna nie była, tylko też była malowana jakimś matowym sprayem. Był ten niebieski metalik z tego co widzę tu gdzieś po jakichś prześwitach. Także będę musiał to pomalować. Tą tylną część ramy też muszę zdjąć i pomalować na czarno. Tylny wahacz tak samo pójdzie w czarny. Wydech już zamówiłem Yoshimury R S pięć do niego z karbonu, także wleci tutaj wydeszek lepszy. I ogólnie co? No jedzie w sumie podobnie do mojego. Ja miałem swoim tylko wydech i wtyczkę zrobioną. Tu jest wydech seryjny, ale jest założony rolgaz, dosyć krótki i nawet fajnie to się zbiera. Nie wiem, czy coś było modzone w kompie, czy nie. Tutaj widać, że ktoś sondę próbował wkręcać, może był strojony jakoś ten quad i coś tam było z nim robione. Ogólnie muszę jeszcze rozebrać ten cały dekiel i wymienić uszczelniacze tutaj na pompie wody, bo leci. I jedynie luz na szczycy na kierowniczej. Tutaj tą tulejkę muszę wymienić, ale ona pewnie nie będzie do wymiany. Tylko będzie trzeba trochę ze sztyczą pokombinować. Bo pewnie jak nową wsadzę, to i tak będzie luz. A, no i jeszcze te amory, tu nie wiem czemu jest rozkręcone to do góry, to jest w sumie luźno. I ten dół będę musiał przekręcić, bo tutaj jest z tej strony regulacja, a, a tu jest z drugiej strony, bo powinno być od tamtej, a tutaj jest ten, czyli będę musiał go wyjąć i ten dół przekręcić, bo jest tak jakby na odwrót. I co tu więcej? Podwyżki są, licznik jest, wapora zamontowany, tylko oczywiście czujnik zerwany, to nie wiem czy działa, będę musiał rozkręcić i zobaczyć te kable jakoś. Czy to będzie działało, czy nie. Ciekawe czy odpali, bo ogólnie akumulator był słaby. Lampę to też mam przyciemnianą, to sobie wymienię, bo ta jest to oryginał, ale była klejona. Także trochę lipa. I będzie czarna przyciemniana.
Albo mu ssania trochę dam. No ale ogólnie akumulator był słaby, także wątpię, żeby odpalił. O. Pochechłał, pochechłał, postał chwilę i na strzała odpalił. Ale akumulator i tak jest do wymiany, no bo trochę za słaby. I co tu jeszcze? W sumie nie kopci, <laughs> także dobrze, że się olej nie miesza z tym płynem. No ale na razie i tak nie będę jeździł, muszę tamto wymienić, te uszczelniacze. Wizualnie go zrobię. A, no i jeszcze na przewody tak samo wlecą i tu jest oplot, ja nie miałem właśnie oplotu, ale i tak go zakryję i będzie żółty. I się wszystkie linki zrobi, przewody tak jak miałem właśnie w tamtym L T R-ze. Lampy jakieś są, nawet nie wiem, czy one działają. Coś tam się świeci na pomarańczowo, jak się E? Luks. To chociaż soczewek nie trzeba kupować. Do K T M-a może zamówię, bo widziałem taką fajną lampę. I ten zderzak jeszcze będę musiał naprostować, no to jest, bo jest trochę powyginany, tak jak widać. No ale sporo rzeczy mnie tu do rozbierania czekam, muszę prawie całego quada porozbierać, żeby wszystko tutaj ładnie wymalować. Patrzcie, temperatura jest. Nie wiem, czy ten licznik to w ogóle działa, bo tu nawet żadnego dystansu nie pokazuje. Co bym nie kliknął, to może i zadziała. Kładzik zatankowany pod korek był. Także luks. Tylko ten korek jakiś taki dziwny. Jakiś inny chyba. A, no i jeszcze klameczki chyba będę zmieniał. Nie wiem, czy zamówiłem, czy nie. I amortyzator skrętu też do niego zamówiłem, także też wleci. Także będzie luks. Tu chyba nawet był, bo coś widać, że było ten takie wyślizgane. Pewnie był założony jakiś. Jakiś filterek chyba był sportowy założony. Tutaj fajna jest ta siatka właśnie z, z tym, że jest oryginalne. I ogólnie tutaj musiał być jakiś Power Commander chyba kiedyś, bo widać, że tu jest przerobione, żeby wtyczka komuś przeszła. No i są rzepy, żeby te moduły się trzymały. Także coś tutaj było kiedyś modzone.
Ja się zabieram za rozkręcanie właśnie tych plastików. Zdejmę ten cały tylny stelaż, wydech. Wyczyszczę go, pomaluję. Lampę sobie też przykręcę właśnie tą przyciemnianą. No i patrzcie, tylny wahacz już mam złożony, pomalowany na czarno. Przewód też zrobiony. Tutaj też jeden żółty leży do założenia. Tył jak złożę, to będę się zabierał za przód. Też amortyzatory będę musiał wyjąć, pomalować tutaj wszystko, wahacze. Nerwbary pomalowane. Tylna część ramy też. Także będzie można zakładać. Sztycę jeszcze będę musiał pomalować trochę. Przyrdzewiała. <coughs> Przewód od paliwa też sobie zmienię na żółty. No i patrzcie, tył już złożony. Ten przewód zrobiony na żółto. Ten tak samo. Ładnie pasuje teraz do oklejinki wszystko. Z przodu też już wahacze pomalowane. Jeszcze muszę zrobić ten oplot też kolorowy. Paski zamówić czerwone do niego. No i w sumie tu mi trochę wahacze przeschnął. Zrobię te przewody na żółto, jeszcze na czerwono pewnie te drążki. No i będę mógł go składać całego. I tyle. Później jeszcze mi czujnik do prędkości przyjdzie. Teraz się wziąłem za odkręcenie tych przewodów hamulcowych i wam powiem, co za głąb to przykręcał. Ja nie wiem, jak to trzyma. Jak tu dał dwie podkładki z jednej strony przy śrubie, przy łebku. Zamiast drugą dać tutaj do tego, do zacisku. I że tu nic nie leci z tego. Ale najgorszy problem jest taki, że nie mogę tego odkręcić. Bo kluczem równo nie podejdę. Jest krzywo i jest trochę lipa. Nie wiem, czemu ten zacisk też jest jakoś inaczej złożony. Tam podszedłem, będę musiał jakoś płaskim, ale to jest tak dowalone, że nie da rady. Może jakoś tam się uda. Z tamtej już poluzowałem sobie, także bym zmienił, a na tą stronę to nie wiem. Chyba że z tej będę musiał odkręcić tutaj. I ogólnie L T R, tak jak widzicie, już pomalowane, wszystko złożone. Czekam tylko za paskami czerwonymi. Jeszcze myślę, żeby te zaciski pomalować na czerwono, to będzie lepiej tu pasowało. Klameczki, zobaczcie, jak sobie zrobiłem. Czekam też za czerwonym przewodem na linkę od sprzęgła. Ale nie tylko na przewody dałem te termokurczliwe prze-, te przewody, te rurki, tylko jeszcze na klamki. I to elegancko pomalowałem na czarno. Dałem tutaj klam, dałem tą rurkę. No i jest żółta elegancko. Fajna, taka gumowa teraz ten. Nie będzie się nawet palce ślizgały na tych klamkach. Także nawet lepiej to wyszło. No i fajnie taki kolorowy teraz jest.
Także ogólnie będzie wyglądał jeszcze lepiej niż tamten, bo jeszcze felgi mi przyjdą nowe, czarne też będą, ale fajnie oklejone. Na szosowych kołach z wydechem jeszcze muszę trochę pokombinować. Tutaj będzie trzeba trochę dospawać jakieś podkładki, żeby to nie brzęczało, bo się trzymało tylko na jednej śrubie. No i tyle. I ogólnie układ wydechowy już nie będę go czyścił, tylko pomaluję sobie go na czarno i zostanie czarny. Myślę, że też będzie pasował, bo potem końcówkę będę miał karbonową. Także sami zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No i na dzisiaj to by było na tyle. Jeszcze czekam za czujnikiem od tej prędkości. A jutro się wezmę za wymianę tych uszczelniaczy, co mi przyszły na pompę wody. Także też jakiś krótki filmik nagram z tego. Będę musiał cały ten bok odkręcić. I może też ten dekielek pomaluję sobie w połysk czarny. Ale to zobaczę.